Dlaczego wracają nam takie trudne stany świadomości? Dlaczego po sesjach, po terapii jest fajnie, jesteśmy w takim dobrym nastroju, mamy nowe postanowienia, coś tam się zmienia na lepsze i potem znowu wracamy do tych niskich stanów i często jeszcze powracają nam raz jeszcze jakby te same objawy czy te same problemy. Czemu się tak dzieje? Dzisiaj Ci to krótko i konkretnie wyjaśnię.
Dobra wibracja. Dobra wibracja, samoświadomość. Zaprasza Agnieszka Burdykiewicz.
Sobie teraz, ile lat trzymałaś przy sobie astmę, ile lat trzymałaś przy sobie depresję, ile lat paliłeś papierosy, ile lat piłeś alkohol. Czy to teraz da się tak natychmiast zmienić i odmienić? Co się dzieje u mnie na sesji? Na sesji zmienia się Twoja świadomość. Pokazuję Ci, że byłeś, żyłeś w trybie ofiary tyle i tyle lat. Sam na własne życzenie przyciągnąłeś, przyciągnęłaś sobie takie, a nie inne sytuacje. Jeśli idziesz do lekarza, dajesz mu odpowiedzialność za swoje zdrowie. Nie bierzesz jej na siebie. I bardzo ważna jest właśnie ta odpowiedzialność. U mnie na sesji ja kładę nacisk na to, abyś ty na siebie sam wziął odpowiedzialność za swoje zdrowie, za swoje stany, za swoje zdarzenia, cierpienia, za swoje radości i tak dalej, sukcesy i porażki. Jeżeli tego nie weźmiesz, jeżeli trzymasz się jakby dwóch końców, jeżeli równocześnie chodzisz do tradycyjnego lekarza, czy bierzesz jakieś tabletki i równocześnie chcesz działać holistycznie i pracować nad sobą, to jesteś jakby w takim konflikcie. I cały czas dajesz sobie drogę do ucieczki. Ucieczki od tej odpowiedzialności za siebie. Bo jeśli powinie ci się noga, przydarzy się kilka dni gorszy spadek energii, kilka gorszych dni, tak zwana ciemna strona duszy, bo coś się transformuje, bo jest ogólnie kolektywnie spadek energii, są gorsze wibracje i ty znowu wpadniesz w niski stan i sięgniesz po tabletkę, sięgniesz znowu pójdziesz do lekarza, znowu pójdziesz napić się i tak dalej, to co się wtedy stanie? Ty znowu wychodzisz Cofasz się jakby, tak? Wracasz do świata ofiar, do swojego starego świata, który bardzo dobrze znasz, bo tkwiłaś w nim przez wiele, wiele lat. I teraz co potrzebujesz zrobić, aby utrzymać tę odpowiedzialność na sobie i aby te efekty terapii holistycznej, tej zmiany świadomości były trwałe i skuteczne? Potrzebujesz utrzymywać tą odpowiedzialność i zacząć o siebie dbać, zmienić cały system, całe mnóstwo codziennych nawyków, zmienić sposób myślenia, zmienić przekonania. Jeżeli ja, powiedzmy, wyrzucę ci przekonania, programy i wzorce, które ty masz i powiedzmy, że wpoję ci nowe, ale to często nie wystarczy. Ty potrzebujesz jeszcze codziennie utwierdzać się w tych nowych przekonaniach, pisać je sobie, afirmować, mówić do siebie przed lustrem i oczywiście ćwiczyć się w nowych sytuacjach, nowych wyzwaniach w życiu. Bo będą testy, będą sprawdziany od duszy. Czy ty faktycznie już zmieniłeś podejście, czy ty faktycznie odpuściłeś, wybaczyłeś, czy faktycznie chcesz o siebie dbać. Będą sprawdziany osoby, które się na jakiś czas zmienią, potem znowu wrócą do swojego starego oblicza i znowu będą cię triggerować. I teraz to jest dla ciebie sprawdzian, czy ty zareagujesz inaczej, czy wytrzymasz, czy już z nową świadomością podejdziesz do tych osób inaczej i przestaniesz cierpieć, przestaniesz się denerwować czy stresować. Czyli ta odpowiedzialność jest bardzo ważna. Jeżeli ty sięgniesz po tabletkę, jeżeli ty będziesz przez 2 tygodnie w depresji, będziesz spać do południa, weźmiesz tabletki nasenne, bo nie chcesz się zmierzyć z emocjami, albo bierzesz tabletki, żeby się odciąć od emocji, no to co robisz? To jakby działasz w konflikcie do tego, co się dzieje u mnie na sesjach. Ja ciebie uruchamiam do emocji, żebyś ty czuła te emocje, żebyś wiedziała, co ty czujesz, żeby twoje ciało zareagowało, kiedy trzeba, żebyś go wiedziała, jak go słuchać, co mówi, co jest dla ciebie dobre, co jest dla ciebie złe. A ty biorąc te tabletki, czy idąc znów, przerzucając znowu na odpowiedzialność na lekarza, na tabletki, na cały świat i znowu obwiniając się za swój los, obwiniając cały świat za swój los, jakby niszczysz to, co zrobiłaś. Bo tu jest konflikt krzyżowy. I teraz ja proponuję, że po prostu podejmij decyzję. Albo tradycyjnie wracasz do świata ofiar, Leczysz się tradycyjnie, czy leczysz, czyli leczenie tradycyjne jest nieskończenie długie i zazwyczaj nie ma żadnych zmian, czyli to jest taka wegetacja. Czy bierzesz odpowiedzialność za siebie, pracujesz nad sobą, wprowadzasz dobre nawyki, dbasz o siebie, stoisz przy sobie murem, kochasz siebie, akceptujesz siebie i tworzysz dobre relacje i tworzysz dobrą energię zarówno dla siebie, jak i dla otaczających ciebie osób. To jest twój wybór, twoja decyzja. Jeżeli wracasz do świata ofiar, tak naprawdę wracasz do perspektywy dziecka również, bo dziecko jest skrzywdzone, dziecko nie umie się obronić, dziecko nie umie zadbać o swój byt, nie umie zarabiać pieniędzy i tak dalej, tak? Jeżeli wyjdziesz z tej ofiary, bierzesz odpowiedzialność, stajesz się dorosły, czyli dbasz o siebie, zapewniasz sobie niezbędne środki do życia, zapewniasz sobie obfitość taką, jaka ci jest potrzebna, rozwijasz się i tworzysz coraz lepsze relacje, przyciągasz coraz lepszych i wartościowych ludzi wokół siebie. To jest twoja decyzja. I teraz pamiętaj, że to nie musisz, jeżeli 20 lat trzymałaś przy sobie chorobę, to teraz nie musisz kolejnych 20 przestać jej uczyć się bez niej żyć. To trwa krócej, ale potrzebujesz włożyć wysiłek. To nie będzie na pstryk palcem. Tworzenie nowego nawyku, nowej świadomości trwa minimum 21 dni, czyli ty przez 21 dni masz ani razu nie pomyśleć, nie wracać do tych starych stanów, tylko masz siebie wprowadzać w pozytywne wibracje, cały czas sobie afirmować, wizualizować siebie zdrową, radosną, bez cierpienia, bez problemów, w tej nowej jakby rzeczywistości. Jeżeli wyjdziesz z tego stanu, przynajmniej na chwilę, cofniesz się do tej perspektywy ofiary, do świata ofiar, to wszystko trzeba zaczynać od nowa. 21 dni wydaje się krótko czy długo, ale to jest dużo, żeby nie wracać w ogóle do tej starej perspektywy. I teraz jeszcze jest kwestia relacji. Załóżmy, że pracujesz nad sobą i wchodzisz w nową relację. Oczekujesz, że ta relacja będzie inna. Może się trochę boisz w nią wejść, jest jeszcze pełno lęków. Powiedzmy, że już wiesz, że o co chodziło, skąd się brały twoje przekonania wcześniejsze, które niszczyły relacje, które prowokowały innych na przykład, żeby cię nie szanować, żeby cię porzucać. To jest częste, tak, że my sami prowokujemy innych ludzi, żeby nas porzucali albo żeby nas traktowali agresywnie, bo mamy takie wzorce, takie oprogramowanie podświadomości. Albo jak nas rodzic odrzucił, no to będziemy całe życie odrzucani przez innych, czy zdradzani, tak? Więc jeżeli zmienimy te programy, uświadomimy sobie, że to nami sterowało, weźmiemy za to odpowiedzialność, że my sami sobie je stworzyliśmy na własne życzenie, żeby się uczyć, rozwijać i żeby je w końcu odkryć i zmienić, to co się dzieje? Wchodzimy w relacje. I co jest? No są sprawdziany. Są sprawdziany. Czy my faktycznie już to rozumiemy? Czy my jesteśmy na tyle już wzmocnieni sami osobiście? Żeby stworzyć dobrą relację, trzeba być w dobrej relacji samemu ze sobą. Czy my o siebie dbamy, czy my siebie kochamy, czy my się sobie ufamy, czy możemy na siebie liczyć. Czyli na przykład zakładamy sobie, że będziemy wstawać o 6 rano i coś tam robić dla siebie. Czy my wytrwamy w tych postanowieniach? Czy my sobie dowalamy, czy my możemy sobie zaufać, jeżeli coś postanowimy, to to się spełni, czy nie. Lub byliśmy na przykład przekraczani, przemoc jakaś wobec nas była stosowana i pozwalaliśmy na to, albo ktoś burzył nasze granice osobiste. No i teraz mamy postanowienie, że będziemy stać przy sobie i nie pozwolimy się przekroczyć. To jest trudne, żeby w tym wytrwać, dlatego musimy ćwiczyć. Potrzebujesz wchodzić w relacje, potrzebujesz konfrontować się z ludźmi, aby sprawdzić, czy ty już umiesz inaczej postrzegać, czy ty umiesz już sobie radzić i czy znów ktoś cię nie striggeruje, ty znowu się nie rozpłaczesz, czy nie wybuchniesz i tak dalej, czy nie będziesz się znowu chować gdzieś tam przed ludźmi, bo masz fobię, czy w ogóle stwierdzasz, że ludzie są niebezpieczni i cię tylko skrzywdzą. Więc żeby ta zmiana miała miejsce, potrzebna jest praktyka, czyli trwała zmiana ma miejsce wtedy, kiedy to przepraktykujesz. A żeby praktykować, trzeba wchodzić w relacje, ale niekoniecznie ta pierwsza relacja po terapii będzie już tą najcudowniejszą. Zazwyczaj jeszcze kilka relacji <laughs> będzie do testu. Czy ty faktycznie już potrafisz stać przy sobie? Czy ty dbasz o siebie w relacji? Czy ty widzisz siebie w relacji? To nie jest tak, że od razu jak tworzyłaś toksyczne związki przez 20 lat, to od razu po 3 sesjach zaraz stworzysz piękny związek i wszystko w nim będzie działać tak, jak ty chcesz. Zależy, co miałaś przerobić, jaka lekcja duszy. To jest bardzo ważne. Z każdej relacji, w jakiej byłaś wcześniej, potrzebujesz wyciągnąć wnioski. Potrzebujesz zrozumieć, po co te relacje były.
Jeżeli tego nie zrozumiesz, nie zauważysz, to w każdej kolejnej będziesz powtarzać znowu podobny schemat. Dlatego to podkreślam. Czyli dlaczego nie ma efektów po sesji? Bo wracasz do świata ofiar, bo nie bierzesz na siebie odpowiedzialności za siebie i swoje zdrowie, bo łatwiej jest wziąć tabletkę, bo łatwiej jest odciąć się od emocji, niż je przeżyć i zobaczyć, czego one dotyczą, bo łatwiej jest po prostu wracać do tego, co znamy, niż budować to, co nowe. Dlatego nie ma efektów. Ale już coraz więcej osób jest wytrwałych, coraz więcej osób ma trwałe efekty. Cały czas potrzebujesz pracować równolegle z ciałem, z emocjami, z afirmacjami, z myśleniem, z przekonaniami. To nie jest tylko tak, że zrobisz jedną sesję i wszystko się nagle zmieni. Tak samo z rodzicami, procesy wybaczania. To nie jest też tak, że to działa trwale, że raz wybaczysz i już koniec. Czasem rodzice się zmieniają na parę miesięcy, a potem znowu są do nas negatywnie nastawieni, już w innym kontekście na przykład i potrzebujesz jeszcze raz się z nimi zmierzyć. Znowu przestaną akceptować to, co ty robisz. Może na chwilę zaakceptują, a potem znowu nie będą chcieli akceptować. I po co to wszystko jest? Żebyś po prostu też nie brała, nie brał tutaj do siebie tego, co inni ludzie myślą i mówią o tobie, bo ty najważniejsze jest to, co ty o sobie sam myślisz, tak? Jeżeli ty zaczynasz mieć wątpliwości co do swojej pracy, co do swojego zachowania, wyglądu i tak dalej, to od razu inni ludzie wokół ciebie będą ci te wątpliwości pokazywać. Co ja mam dla ciebie, żeby cię w tym wesprzeć, żebyś wytrwał, wytrwała w tych pozytywnych nawykach, myśleniu, budowaniu przekonań? Ja zrobiłam dla ciebie wyzwanie. To będzie wyzwanie, które będzie trwało przez 3 miesiące. W styczniu to będzie 7 dni, w lutym będzie 14 dni, a w marcu 21 dni. To wyzwanie polega na tym, że codziennie o 7 rano będziemy się spotykać na grupie na Facebooku i będą tam budowane dobre, codzienne nawyki. Bo to, jak zaczniesz dzień, to jak zaczniesz poranek, jak zaintencjonujesz, co zrobisz dla siebie i dla swojego ciała, ma wpływ na wszystko. Na całe twoje życie, na to, czy ten dzień potoczy się dobrze, czy źle, czy zrobisz potem coś produktywnego, konstruktywnego, czy będziesz się zamartwiać i płakać w poduszkę. Wszystko zależy, jak zaczniesz ten dzień. I czemu 7, 14 i 21 dni? Dlatego, że przez te 3 miesiące Do wiosny możesz już być zupełnie nową osobą. Ja będę Tobie w tym pomagać. Natomiast czemu tak podzieliłam to? Bo po pierwsze tak mam czas i przestrzeń, a po drugie, jak ja wprowadzałam dobre nawyki, to właśnie tak było, że najpierw udawało mi się utrzymywać gdzieś przez 7 do 10 dni, potem odpuszczałam, potem przymierzałam się od nowa, już wytrwałam trochę dłużej, powiedzmy, że 14, 15 i dopiero za trzecim podejściem udawało mi się trwale wprowadzić dobry nawyk. Na przykład było to uczenie się angielskiego na aplikacji. Tak właśnie to wyglądało, że wprowadzałam ten nawyk i najpierw udawało mi się utrzymać 7 dni, 8, potem coraz dłużej, potem przerwa i dopiero za trzecim podejściem zrobiłam to trwale, czyli automatem, potem moje ciało wstawało, brało telefon i uczyło się przez aplikację angielskiego. Nieważne, czy to była podróż, czy to był urlop, czy to były święta, zawsze to był automat. I ja taki automat chcę w tobie zaszczepić. To będzie automat oddechy, praca z ciałem, intencje, takie pozytywne motywacje od samego rana. Ja będę też pić sok, jeżeli masz też wyciskarkę czy sokowirówkę, to też polecam, bo to też bardzo dobrze działa. A najważniejszy nawyk, żeby obudzić się codziennie punktualnie rano i żeby wytrwać jak długo chcesz, jak długo dasz radę, jak długo chcesz, mam nadzieję, że do końca. I dla osoby, dla osób, bo mam nadzieję, że będzie to kilka osób, przynajmniej, które wytrwają całe wyzwanie, czyli codziennie, najpierw przez 7 dni, potem w lutym przez 14 i w marcu przez 21. Osoby, które wytrwają i codziennie będą uczestniczyły w live'ie, codziennie skomentują, napiszą, jak się czują, to będzie nagroda w postaci sesji holistycznej ze mną za darmo, tak? Bezpłatnie. To będzie nagroda, sesja holistyczna trwa 2 godziny i gwarantuję Ci, że po tym wyzwaniu i po sesji będziesz zupełnie inną osobą. Na pewno to pomoże Ci się pozbierać, pomoże Ci się utwierdzić, wytrwać w tym, co już udało Ci się przepracować, żeby tego wszystkiego nie zaprzepaścić, tych sesji, tej pracy nad sobą.
Chcę pomóc Tobie, aby nie wracać do tych starych, niskich stanów emocjonalnych, do tego, co Ci jest dobrze znane. Ja będę uczyć Ciebie, wspierać Ciebie w tym, abyś zaczęła budować swoje nowe życie, swoje nowe nawyki, swoje nowe postanowienia. Serdecznie zapraszam na wyzwanie. Na Facebooku będzie informacja, też podam do jakiej grupy, bo w tym momencie jeszcze nie wiem, czy będzie to grupa nowa, jak się będzie jeszcze nazywać, także w najbliższych dniach będzie to ogłoszone. Ja dzisiaj Tobie serdecznie dziękuję i zapraszam do wyzwania, do dbania o siebie, do budowania dobrych nawyków.